Put your best shoes on, 'cause see what it's all about. But you never
Dobra, jestem gotowa na wszystko.
Yeah, you make me wanna shout out.
Cześć Marianna.
Cześć, witaj.
Słuchaj, tak patrzę i mam wrażenie, że jeszcze nie do końca pewnie czujesz się w siodle, ale idzie ci świetnie nauka.
Tak, bo jeżdżę dopiero od kilku miesięcy, więc y, dzięki temu, że mam wspaniałego instruktora, uczę się szybko, natomiast czas jeszcze zbyt krótki, żeby swobodnie czuć się i pewnie.
Ale wiem, że twoja sześcioletnia córka Patrycja, no już jest zaprawiona w tych konnych bojach.
Tak, córka jeździ od trzech lat i radzi sobie lepiej ode mnie. Ostatnio nawet się śmiała, a mama, ty nie umiesz, a ja już umiem, także ja się czułam jak dziecko. <laughs>
O Mariannie Schreiber zrobiło się głośno, kiedy pojawiła się w programie Top Model i wyznała, że jest żoną ministra.
Ktoś cię wspiera?
Dzisiaj nie.
Sama jesteś?
Tak, może też stąd wynika trochę tego stresu.
Chłopak nie chciał z tobą przyjść?
Mąż nic nie wie.
Od tego czasu nie znika z czołówek kolorowej prasy i portali internetowych. W wywiadach szczerze przyznaje, że jej małżeństwo jest wystawione teraz na próbę, a ona sama walczy o siebie.
Marianna, sama siebie nazwałaś współczesną niewolnicą, szybko zyskałaś popularność i wielu zaczęło się zastanawiać, czy albo co ty z tą popularnością zrobisz. No i przychodzi odpowiedź na to pytanie, bo rozpoczynasz własną kampanię społeczną skierowaną do kobiet. Co dokładnie chcesz im przekazać i jak chcesz pomóc kobietom?
Moja kampania niesie ze sobą nazwę Kobieca Siła zmianą na lepsze. Ja otrzymuję codziennie bardzo dużo wiadomości od kobiet, które widzą jakby w tym wszystkim, co, co ja robię, co ja pokazuję, kawałek siebie i piszą, że, że ja im daję siłę. Boją się uzewnętrznić swoje potrzeby względem e, oceny przez innych, tak? Bo ludzie e, potrafią oceniać bardzo dotkliwie.
Czyli twój mąż to jest ten minister?
Tak.
Wow.
Schreiber. Żonie ministra nie wypada robić takich rzeczy.
Ludzi też może zastanawiać to i, i to nie muszą mieć złych intencji. No wiesz, że wycięłaś mężowi numer, w sensie ktoś tak by powiedział.
No tak, ale pytanie, czy możemy to postrzegać jako wycinanie numeru, bo wycinanie numeru to jest wtedy, w moim mniemaniu, kiedy chcemy zrobić komuś na złość. A ja nie poszłam robić mu na złość, tylko poszłam robić to dla siebie.
A jak to jest teraz, jak wracasz do domu? To jest tak raczej tak cicho na zasadzie no cześć, cześć, czy jest tak fajnie, że chce się do domu wracać?
Yy, może inaczej, jak mój mąż wraca do domu, <laughs> to jest cześć, cześć, a czasami nie ma cześć, cześć. Ta sytuacja, która jest teraz od tych prawie dwóch miesięcy, no na pewno pogorszyła nasze relacje i to jest właśnie taka duża próba przetrwania dla nas jako małżeństwa. Czy my jesteśmy w stanie pozwolić sobie oboje się spełniać? Ja myślę, że oboje musimy właśnie czuć się szczęśliwi.
Jest przestrzeń na to, żebyście się oboje spełniali? Każdy po swojemu?
Cały czas czekam na odpowiedź.
Jesteś bardzo szczera z nami, z opinią publiczną. Ostatnio na blogu napisałaś, że, że straciłaś dziecko, że straciłaś ciążę, że poroniłaś.
Mhm.
Dodałaś też, że to wydarzenie położyło się cieniem na, na relacji twojej i twojego męża, że się rozstaliście.
Tak.
Jak ty sobie wtedy z tym poradziłaś?
Pamiętam moment tego poronienia, jak się znalazłam w szpitalu. No to byłam potraktowana bardzo przedmiotowo. Lekarz mówił, żebym nie płakała, bo to jest normalne, to się każdemu zdarza i o co ja robię tutaj krzyk. No i faktycznie potem lada chwilę rozstanie z moim mężem no, na pewno nie było kolejną rzeczą, która mi pomogła.
Ale wy się rozwiedliście i potem ponownie wzięliście ślub, czy po prostu to był rodzaj separacji?
My wzięliśmy najpierw ślub w piętnastym roku, a ciążę straciłam w czternastym.
Czyli ty byłaś w ciąży, nim jeszcze wzięliście ślub, tak?
Tak, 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 w tej ciąży, którą poroniłam, tak.
Marianna Schreiber jest z wykształcenia pedagogiem. Obecnie pisze doktorat. Wychowała się na warszawskim Muranowie. Ukończyła technikum ekonomiczne. Szkoła i przede wszystkim jej wychowawczyni pomogły jej przetrwać trudne dzieciństwo.
Nie bez powodu zaprosiłam Dzień Dobry T V N na spotkanie z Panią, ponieważ jest Pani jedną z nielicznych osób, która wyciągnęła do mnie rękę. To były problemy, które nie pozwalały mi się rozwijać, nie pozwalały mi się spokojnie uczyć, które nie pozwalały mi się wyciszyć.
Był alkohol w domu? Było uzależnienie?
Tak.
To było trudne dla mnie i to było trudne dla ciebie, ale, ale jakoś udawało nam się z tego wszystkiego wyjść. Jakoś sobie dawałyśmy z tym radę i twoja radość, twój uśmiech był najważniejszy. To jest najważniejsze.
Marianna, ty podobno pracujesz nad książką, która niebawem się ukaże na rynku. O czym ona będzie?
To będzie zbiór poezji i ym, mamy nadzieję wydać to już również w formie e-booka przed świętami Bożego Narodzenia.
Marianna, może ty pójdziesz do polityki?
To...
Posłanka Marianna Schreiber?
<laughs> Wiesz co, <laughs> myślę, że, że byłby to ciężki temat i konkurencja dla mojego męża. No. Wtedy mogłoby nasze małżeństwo nie przetrwać, także tutaj trzeba by było pewnie przewartościować, co już jest dla mnie ważne. Mój mąż już tego by nie zniósł, Mateusz. <laughs>
Marianna Schreiber, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję serdecznie.